W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje rysunki. Tak, BTF, by the way, nagrywam z siostrą, moja siostra jest obok mnie, siostry oczywiście nie pokażę, bo ona sobie może nie życzy, żeby jej twarz pokazać na YouTubie. Tak, powiedz siostra cześć.
Cześć.
No, moja siostra mówi, jak widać, jest bardzo urocza. Tu mam taki zeszyt. I tak, pierwszy rysunek to jest... To wygląda jak gruba chmura z małymi nóżkami. Co to ma być? Jak to wygląda? Julka, skomentuj to. O kurde. Skomentuj to, siora, skomentuj to.
Nie wiem.
No.
Jak chmura, no.
Tu jest jakiś upośledzony Pusheen. O, a tu ten rysunek nie wyszedł wcale tak źle, tylko te wąsy, no jakby to powiedzieć, są no takie dosyć kiepskie.
To jest ładne.
Ale nie. Jakieś oko, które nawet wyszło, nie Julka?
No, tylko...
Jakiś upośledzony flaming, co to w ogóle jest? Komentuj to, siora.
Dlaczego ten flaming ma róg?
No to ładnie ładnie skomentowałaś. I jakiś... <laughs> Co to jest? Julka, co to jest? Dalej nic nie ma. Następna rzecz to takie coś. Pamiętnik z My Secrets i zaraz zobaczymy, uwaga, chwila napięcia, co tam jest.
No nie.
Tu mamy moje imię i nazwisko, o którym już wszyscy wiedzą, bo Messengera jakby podawałam. Nieważne. I uwaga, bum! 5 razy 5, 25. Julka, tego nikt nie wie, to jest tajemnica jakaś wielka światowa, no nie?
No.
Jeszcze taki piękny rysunek, na którym wyglądam jak parówka. Co to jest? Co to jest?
Zielona skóra.
No dobra. <clears throat> Nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Może być, chociaż mogłam się bardziej postarać, bo te włosy są dziwne. Co to jest? Moja siostra mówi, że to jest piękne. Może usłyszeliście, może nie.
Ładne, nie piękne.
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Julka, przestań. Co to jest w ogóle? Tu jakiś nieudany rysunek. O! O! <clears throat> Znowu gacza, nieważne jak to się wymawia. No ten rysunek też wyszedł dziwnie, bo te ręce, tak, to miały być ręce, ale reszta nie jest zła, chociaż mogłam to pokolorować. Pusheen, który wyszedł nawet ładnie, ale był on robiony z filmiku na YouTubie tutorialu, więc ten tego. O, piękny, cudowny koteł. I uwaga, napięcie, co jest na następnej stronie.
Pan.
Bardzo słodka i urocza panda, która też była narysowana z tutorialu na YouTubie. Kolejny...
Kolejny rysunek z tutorialu na YouTubie. I kolejny. Teraz sama już zrobiłam, okropny jest. Fu, co to jest? Aha. O Jezu. To jest git. To jest git. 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 XD, XD i XD. O, jakaś moja stara od wojowników. O, to jest moja stara od wojowników, srebrna gwiazda. Ja chciałam kolor na srebrno, ale nie miałam srebrnego koloru kredki. Jakby nie można było użyć ołówka. I ona jest już nieaktualna. To jest taka podróba ognistej gwiazdy. Zbyt idealna rzecz, a to jej się wszystko udaje. I takie coś. Też moja stara od wojowników. A dalej już nic nie ma. A dalej moje cudowne koniki filly, które znalazłam przed chwilą. I akurat koniki są ładne. Na początku taki konik, a akurat to one... Miałam ich o wiele więcej, ale jakby to powiedzieć, skupiły się i no. Tu jest taki konik, właśnie nie pamiętam jak się nazywał, w większości imion nie pamiętam, ale on jest chyba płci męskiej. I jest z tej serii, gdzie tam są filly, które idą do ślubu, coś takiego. Następnego filly pokaże moja siora. I to były dwa unikatowe koniki z Filly Witch, Abra albo Kadabra. I ja już nie pamiętam, czy to jest Abra, czy Kadabra. Jak pamiętacie, to możecie napisać w komach. Jak tu się jakiś cudem znajdą kolekcjonerzy, czy tam znawcy filly, mniejsza o to. Ładna jest. I akurat o dziwo jest w niezłym stanie, chociaż ona była kupiona dosyć niedawno, bo rok temu jakimś cudem się w sklepach znalazły saszetki z Filly Witchy. Znaczy nie w sklepach, tylko w kiosku. Ale nieważne. Następny konik to jest właśnie z tej serii gwiezdnych, już nie pamiętam jak się nawet nazywały, to mam właśnie ich na więcej. I to jest księżniczka Zofia? Zosia? Nie, nie Zofia, nie Zosia, Zofia pewnie. Nie pamiętam, dawno to było, dawno je kolekcjonowałam, naprawdę dawno. Siostra, pamiętasz czasy, kiedy kolekcjonowałam, nie?
No, dawno, bardzo dawno.
Książę jakiś tam. Pamiętam jak, przypomniało mi się, jak zrobiłam taką bajkę, że oni byli razem i to jest najlepszy ship ever, nie? Kolejny księżycowy koń. Tak, moja siostra się nimi teraz zaczęła zachwycać. Kolejny konik, no jest całkiem ładny. I teraz konik unikatowy, którego trafiłam za pierwszym razem, gdy kupowałam saszetki. Szok, nie? I jeszcze takie coś, że ten konik jest w kiepskim stanie. Róg ma ten i nie ma jednego kryształka, ale jest ładny, jest unikatowy, więc mimo jego stanu cieszę się, że go mam. Kolejny filmik, konik, to naprawdę jest w dziwnym stanie, w sensie to jest Filly Royal i jego ogonek. Kolejnego konika pokaże moja siora! Taki piękny konik syrenka.
Syrena.
Kolejny filmik był ze z Filly Elfes. Domku już nie mam i tu była kończona, się oderwała. No cóż, Jejku, jego stan jest straszny, ale on ma jakieś 5 lat, więc stanu nie wińmy. Kolejny konik to jest o dziwo w dobrym stanie, tylko no. Tutaj dałam mu spinkę od tego innego konika. Tego, jego ogonek już nie jest do odratowania. No. I następny też bardzo ładny stanie i też bardzo ładny taki konik. Ja mam ogólnie tych koników więcej, ale tyle mi się udało ich tam gdzieś znaleźć w takiej torbie. Albo miałam. Fajny, fajny, fajne, fajne, fajne to jest. I ostatnia rzecz to już nie konik, ale i tak pokażę taki żółwik. To już wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym i pa pa!